Myślę, że ja powinnam zacząć jako najładniejsza ze wszystkich. Nie rozumiem, co to jest. Szklanka wody? To jakiś żart? Muszę przyjrzeć się temu bliżej. Obawiam się, że to nic nie da. Dziewczyny, chyba się domyśliłam. Trzeba wziąć torebkę z herbatą. Mam jedną w kieszeni. Przykro się z nią rozstawać, ale proszę. Torebka herbaty? Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Czy biedni ludzie naprawdę korzystają z takich rzeczy? No okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Woda jakby zbrązowiała. No to spróbuję. Fuj, nie smakuje to dobrze, nie podoba mi się. Już nigdy nie wypiję herbaty dla biedaków. Robię to po raz pierwszy i ostatni. To obrzydliwe. Straszny posmak. Trzeba to wyrzucić. O nie, tylko nie to! Można ją wykorzystać jeszcze raz. To okropne. Nigdy nie zniżę się do tego poziomu. Jestem po prostu oszczędna. Sprawdź swoją porcję, Bella. Wow, jak dużo napojów gazowanych. Nawet nie wiem, od którego zacząć. Będę potrzebowała słomki, żeby to wszystko wypić. Mmm, wiśniowa kola. To niezwykłe. Patrzcie, zafarbowało mi język. Całkiem fajnie, co? A teraz mam zamiar spróbować napoju w innym kolorze. To prawdziwa tęcza. Od razu mam lepszy nastrój i ciekawe, co się teraz stanie z moim językiem. Nic nadzwyczajnego. Jak dla mnie wygląda super. Dzięki, Emma. Przemyślałam sprawę i stwierdziłam, że muszę pilnie zmienić swój wygląd. Trzeba wybrać coś odpowiedniego. Skorzystam z pomocy mojego osobistego stylisty. Nie martw się, Bella, na pewno coś znajdziemy. Potrzebuję naprawdę kolorowego stroju. Okej, brokat to takie oklepane. Znajdziemy coś ciekawszego. Dobra, przymierz to, a ja będę robił ci włosy. Wow. Bella, podoba mi się twój sposób myślenia. No to zupełnie inna sprawa. Jestem tak podekscytowana metamorfozą. Dziękuję, Kevin. Żegnaj, piękna. Emma, tylko ty zostałaś. Podnieś klosz. Nie rozumiem, dlaczego tu jest tyle kieliszków. Co mam z nimi robić? Witam piękną panią. Zajmę się dziś tobą. To markowy napój z bardzo wysokiej półki. To nie fair. Ja miałam go dostać. To musi być jakaś pomyłka. Jak pięknie się błyszczy. Ten napój musi być wart fortunę. Nie mam co do tego wątpliwości. Hej, mi też nalej. Zapłacę. Przykro mi, ale ta butelka jest już pusta. Niestety nie będę mógł pomóc. Dobra. Ta biedna dziewczyna i tak nie potrafi docenić smaku tak drogiego napoju. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Suzy. Nie jestem smakoszem, ale znam się na jedzeniu. Emma, nie bierz kieliszka z dołu.
Ups, nie sądziłam, że piramida może się tak łatwo zawalić. Jest pyszne. Smakuje mi. Chcecie spróbować? Częstuję. Dziękuję. Co za niesamowity aromat. A mnie nie smakuje. Drogie panie, najwyższy czas kontynuować. Uważam, że nie musimy się spieszyć. Boże, ta ryba tak śmierdzi. Zaraz się uduszę. Czy ktoś to naprawdę jada? Ja bym się nie odważyła, ale trzeba spróbować. To bardzo miło z twojej strony, Suzy. Nie, przykro mi, ale nie mogę. Kelner, chodź tu szybko. Potrzebuję twojej pomocy. Zjedz tę rybę. Chyba już stęchła, ale jeśli pani prosi... No ale oczywiście nie mogę odmówić. Postaram się zrobić to w jak najlepszy sposób i jak najszybciej. Myślę, że ta ryba wygląda całkiem nieźle. Nie miałabym nic przeciwko spróbowaniu jej. A robisz świetną robotę. Brawo! Wiedziałam, że sobie poradzisz. Dziękuję. Muszę przyznać, że to nie było łatwe. Zasłużyłeś na nagrodę, jesteś wolny. Sprytne posunięcie, Bella, dobra robota. Zobaczymy, jak tobie pójdzie. Sztućce i sosy? Co to może oznaczać? Proszę. Pani stek rybny jest gotowy. Dziękuję. Wygląda bardzo apetycznie. Sztućce mi się przydadzą. Czas spróbować tego boskiego dania. Tak łatwo się kroi. Szef kuchni wykonał świetną robotę. Ryba jest bardzo delikatna. To właśnie nazywam kuchnią dla elit. Ten smak naprawdę mnie powalił. Przepraszam, ale nic na to nie poradzę. Nie mogę się doczekać, aż zjem to wszystko. Prawie zapomniałam o sosie. To wspaniałe! Nie spodziewałam się tego po niej. Suzy, przerażasz mnie. Po prostu byłam głodna. Zabiorę brudne naczynia. Brak mi słów. Emma, sprawdź swoją potrawę. Trudno to nazwać potrawą. Tu jest akwarium. Co mam z tym zrobić? Nie chcę jeść żywej rybki. Musisz, takie są zasady. Mam lepszy pomysł, ale nie powiem wam jaki. Zjem tę rybę, skoro nalegacie. O mój Boże, aż strach na to patrzeć. Biedna rybka, ona nie zasługuje na to. Dobra, w końcu nie patrzą. Chodź tutaj, muszę cię uratować. Gotowe, świetnie. Schowam cię i niech myślą, że cię zjadłam. Spójrz, ona naprawdę to zrobiła. To było pyszne. Morderczyni.
Nie rozumiem, gdzie jest nasze jedzenie? To nieprzyzwoite, że musimy tak długo czekać. Witam. Kim jesteś? Nie będę ukrywać, Bella, bardzo cię lubię. Chcę ci się oświadczyć. Przyjmij ten pierścień. To takie niespodziewane, nawet nie wiem, co powiedzieć. Pierścień wygląda absolutnie przepięknie. Głuptasie, to nie diament, to zwykły lizak. Jesteś po prostu zazdrosna. Emma, ty co myślisz? Super, nigdy nie widziałam czegoś takiego. Wow, pachnie tak słodko. Wygląda na to, że to naprawdę lizak. A nie mówiła? Spójrz, Bella. Co ty sobie wyobrażasz? Emma, dlaczego polizałaś mój pierścionek? Bo jest pyszny. Teraz będę musiała go wyrzucić. Jest cały w twojej ślinie, fuj. Jak to możliwe, Bella? Myślałem, że będziemy razem, ale złamałaś mi serce. Proszę, nie odchodź. Wygląda na to, że ktoś tu ma problemy w życiu osobistym. To na pewno. Witaj, kochanie, w końcu cię znalazłem. Odejdź ode mnie, nie waż się mnie dotykać. Suzy wyraźnie nie ma szczęścia do adoratorów. Chciałem ci podarować pierścionek na znak naszej wiecznej miłości. I oczywiście kwiaty. Ale to nie jest pierścionek. Właśnie ubrudziłeś mi palec flamastrem. Zabieraj swoje głupie kwiaty. Przepraszam, potrzebuję natychmiastowej pomocy. Zabierzcie tego typa. A co z naszą miłością? W końcu się go pozbyłam. Piękne panie, przyznajcie się, która z was to Emma. Muszę natychmiast zobaczyć moją księżniczkę. Chyba zaszła jakaś pomyłka. Chciałeś powiedzieć Bella. Nie, nie. Chcę Emmę i tylko Emmę. Oto ona, moja bogini. Ja? Czy to żart? Nie wierzę. Zawsze wiedziałam, że wyjdę za księcia. Daję ci ten diamentowy pierścionek. Przymierz go. Oczywiście. Jestem gotowa. Wow, jak ten kamień się mieni. Dziewczyny, patrzcie. To jest warte fortunę. Na pewno doszło do pomyłki. Książę nie mógł wybrać tej sieroty. Oddaj mi pierścień. Nie wiesz, jak obchodzić się z tak drogimi rzeczami. To ja go wezmę. Gdzie się podział pierścionek? Oj, jakie piękne, gwieździste niebo. Chyba troszkę przesadziłyśmy. Zabieraj ten pierścionek. Mój pierścień. Myślałam, że straciłam go na zawsze. Muszę natychmiast go założyć z powrotem. Boże, jaki jest piękny.
Złota fontanna, co może być piękniejszego? Wow, wygląda cudownie. Moja czekoladowa fontanna też jest całkiem niezła. To na pewno. Moja fontanna nie może się z waszymi równać. Jest bardzo skromna. <laughs> Bo jest z tektury. Hmm. Chyba ja zacznę. Co by tu wymyślić? Wiem! Od dawna chciałam mieć złoty telefon. Czas spełnić moje marzenie. Jaka piękna jest ta polewa. Czy to naprawdę działa? Oczywiście! Zadziałało. Mam teraz złoty telefon. Wspaniale! Chciałabym choć raz w życiu potrzymać taki w rękach. Złoto jest oczywiście piękne, ale czekolada jest o wiele lepsza, a to dlatego, że można ją jeść. Zobaczcie, jak apetycznie spływa. Mmm, pyszności. Super, ja też chcę spróbować. Ups, co się stało z moją fontanną? Gratulacje, zepsuła się. Zupełnie zapomniałam, że jest z tektury. Postaram się ją naprawić. To jakiś bezsens. Po prostu zaakceptuj fakt, że nie dostaniesz czekolady. Ale pozwolę ci patrzeć, jak ja ją jem. Mam lepszy pomysł. Mogę użyć słomki, aby spróbować czekolady z fontanny Belli. Nie ma na świecie nic pyszniejszego niż czekolada. Ale gdzie ona się podziała? Suzy, czy to twoja sprawka? Nie, mam własną fontannę. To Emma. Zgadza się, ma czekoladę na całej twarzy. Nie złość się, Bella, po prostu bardzo chciało mi się słodkości. To nie powód, by jeść cudzą czekoladę. Nie zrobię tego ponownie. A może jednak zrobię? Warto. Pyszności. Świetnie, nagrałam to. Teraz opublikuję w internecie. Dziewczyny, jesteście takie za... Wydaje mi się, że mam najmniejszą porcję. Ale w przypadku papryczki to dobrze. Jest taka mała, a ja z jakiegoś powodu wciąż się boję. To straszne. Jakie to jest ostre! Dobrze, że woda była w pobliżu. Moje przeczucie mówi mi, że moja porcja będzie jeszcze większa. Plusem jest to, że papryczka pasuje do mojego swetra. Znalazłam też sposób na zneutralizowanie jej ostrości. Potrzebuję miodu, dużo miodu. Kurczę, dlaczego ja na to nie wpadłam?
Mm.
Pierwsze wrażenia są wspaniałe. Ale teraz zrobiło się ostro. Nie martw się, jest jeszcze woda.
Dziękuję, Jess. Ugasiłaś ten pożar. Tylko ja zostałam. Jaka duża, nie spodziewałam się tego. Nie chcę jej jeść. Nie masz wyboru. Dobra, mam nadzieję, że nie spłonę doszczętnie. Chociaż nie jestem tego taka pewna. O nie, nie ma już wody. Dobrze, że jest gaśnica. Nigdy wcześniej się tak nie cieszyłam z zimnej piany. Dziękuję wam, dziewczyny. Tym razem ja chcę być pierwsza. To KitKat, no nieźle. Ale dlaczego taki mały? Muszę użyć lupy, żeby go w ogóle zobaczyć. Dobra, zjem co mam. Smacznie i smutno. Kiepskie połączenie. Ja jestem pewna, że czeka na mnie większy KitKat. Wow, jest ich nawet kilka. Betty, trzeba się dzielić. Nie ma mowy, ty już zjadłaś swojego. To jest tak dobre, że jeden batonik to za mało. Widzę, że jesteś tak pochłonięta jedzeniem, że na pewno nie zauważysz, jak dorwę się do twoich smakołyków. Emma, wszystko widziałam. Ale nie masz żadnego dowodu. Było warto. Nie rozumiem, gdzie się podziały moje batoniki? Trzeba być bardziej ostrożną. Przepraszam, Betty, nie mogłam jej powstrzymać. A ja nic nie dostałam? Co nie może być prawda? O, tu jest mój KitKat. Wow, jaki duży! Wiedziałam, że szczęście mnie nie opuści. Będę potrzebowała prawdziwej piły łańcuchowej, żeby podzielić ten batonik. Udało mi się. Wreszcie mogę go spróbować. Obie połówki są tak dobre. Szkoda, że tak szybko się skończyły. Przydałaby ci się dieta, Jess. Chyba znowu jestem pierwsza. Hot dog! Umieram z głodu. Mam nadzieję, że nie ma w tym żadnego haczyka.
Jest pyszny, ale czegoś tu brakuje. Keczupu! Spróbuję jeszcze raz. No, jest o wiele lepiej. To świetny pomysł. Ja też chciałabym dostać hot doga. Jaki duży! Podoba mi się to. Wygląda naprawdę smacznie. Emma miała rację, jest pyszny. Ale też chcę dodać keczupu. O nie, wycisnęłam go sobie prosto w twarz. Musisz bardziej uważać. Postaram się nie powtarzać twoich błędów, Jess. Ojej, jaki wielki hot dog! To spełnienie marzeń.
Wow!
Aż serce mi się kraje z zazdrości. Mówicie, że jest lepszy z keczupem? No to dodam go więcej. A dla wygody przekroję na pół. Mmm, co za wspaniały smak. Palce lizać. Muszę przerwać tę idyllę. Dodam trochę tabasco do hot doga Betty.
Oh.
Niezły pomysł, Jess. Zobaczmy, co Betty teraz powie. Cóż za niezwykły smak. Chociaż... Yy... Chcesz trochę, Jess? Dobra, spróbuję. Jakie to ostre! Nie trzeba było dodawać do tego tabasco. No w końcu ja zaczynam. Wygląda to trochę przerażająco. Myślę, że to oko mogłoby zastąpić piłeczkę ping-pongową. A także mogłoby zostać zjedzone. Zabawne i pyszne. Teraz ja. Wow, kilka żelkowych oczu naraz. Wszystkie są takie pyszne.
Mmm.
Jess psuje mi apetyt. Przepraszam, Emma, poniosło mnie. Co się dzieje? Oczy pojawiły się na twoich dłoniach.
Dzięki Bogu, że to zniknęło. Nie chciałabym, żeby to mi się przytrafiło. Ojej, jakie wielkie oko! Jest takie ciężkie. Emma, przestań nas straszyć. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. O nie, moje zęby w nim utknęły. Pomogę ci. Aj, zaraz spadnę. Uderzyłam się. Tak, wyszło niefortunnie. Znowu zaczynam, hurra! Brokuły? Ale klapa. Nie chcę tego jeść. Za co mnie spotyka taka kara? Wyobrażam sobie, jakie to musi być obrzydliwe. Czy naprawdę będę musiała przechodzić przez to samo? O nie, jest jeszcze gorzej. Musi być przecież jakieś wyjście z tej sytuacji. Wiem! Jaki piękny bukiet. Hej, Betty, to dla ciebie. Jak miło, dziękuję. Ale tu są brokuły. Prezentów się nie zwraca, to niekulturalne. Boję się nawet myśleć, co mnie czeka. Nie sądziłam, że brokuł może być tak duży. Życzcie mi powodzenia. Na pewno będziesz go potrzebować. Słuchajcie, to nie jest takie złe. Zaczyna mi nawet smakować. Jess, myślę, że sama zaczynasz zmieniać się w brokuła. Nasza przyjaciółka jest teraz brokułem. To przezabawne. Chcę coś pysznego. Czekoladowe cukierki wystarczą. Mają idealny kształt.
Wow!
Nieźle, cieszę się razem z tobą. Dzięki, Emma. Teraz ja. Wow, to wygląda jak czekoladowe koraliki. Ja też je chcę. Nawet o tym nie myśl, Jess. To moje cukierki.
Mm.
Są tak dobre, że nie możesz przestać, dopóki nie zjesz ich wszystkich.
Teraz ty, Emma. Pusto? Jak to możliwe? Naprawdę nic tu nie ma? Emma, spójrz do góry. Wow, to całe wiaderko cukierków. To prezent prosto z nieba. Zawsze marzyłam o tym, żeby urządzić deszcz cukierków. To się nazywa szczęście. Teraz ja zaczynam. Kwaśna limonka. Mogłam nie podnosić tego klosza. Odkroję sobie kawałek, to łatwiejsze niż zjedzenie jej w całości. Jakie to kwaśne! Oj, nie mogę na to patrzeć. Myślę, że Jess miała jeszcze szczęście. Ja mam trzy limonki naraz. Chyba wiem, co robić. Dajmy tu czadu. Nie wiem, co jej odbiło. Jestem nieustraszona, niczego się nie boję. A te limonki są całkiem niezłe. Bardzo soczyste. Wow, udało mi się! Ekstra, nigdy nie widziałam cię w takim stanie. Zostałam tylko ja. Tymi limonkami można by nakarmić całą masę ludzi. Ale będziesz musiała zjeść je sama. I już wiem, jak to zrobię. Patrzcie i uczcie się. Właśnie teraz na waszych oczach przygotuję orzeźwiający koktajl. Kluczem jest dodanie odpowiedniej ilości cukru. Włączamy blender na pełną moc i czekamy. To wszystko, można próbować. No, wygląda pięknie. Dodajemy jeszcze kostki lodu i ładną słomkę. A, tak, prawie zapomniałam. Jeszcze mój ulubiony kapelusz. Wyglądasz, jakbyś była na wakacjach w jakimś kurorcie. Świetnie!
Mm.